Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Co takiego? Dawid Podsiadło spotyka się ze znaną aktorką. A co z narzeczoną i ślubem? Jak się dowiedzieliśmy, w kreska życiu prywatnym Dawida Podsiadło, 25 l. Doszło do prawdziwej rewolucji.
Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita
Dawid zadebiutował w programie TVN X Factor, co otworzy mu drzwi do wielkiej muzycznej kariery.
Alta y delgadita.
Dziś ma na koncie sporo sprzedanych płyt i liczne nagrody. Ponad rok temu Podsiadło poinformował, kreska czuje się zmęczony i zamierza zrobić sobie przerwę od show biznesu. Niedawno wróci jednak znów piosenk. Wygląda na to, kreska w ciągu zawodowej przerwy sporo działo się w jego kreska życiu prywatnym. Muzyk od wielu lat był związany z Ewelin. W 2016 roku para miała się nawet zarczy, a tabloidy informowały o ślubnych planach. On nie chce blichtru typowego dla Warszawy. Jest romantykiem i stawia na natur. Ceremonia odbędzie się w rejonach Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Dawid jest osob bardzo wierzce. Zarczy psi w zeszłym roku i lub to dla niego naturalna kolej rzeczy. Przerwa od show biznesu, który sobie zrobi kilka miesięcy temu dobrze na niego wpłynęła, bo poukłada sobie kilka rzeczy w głowie. Teraz chce pielęgnować i rozwija kreska życie rodzinne z ukochan, donosi Fakt we wrześniu 2017 roku. Wiele wskazuje jednak na to, kreska do ślubu z Ewelin nie dojdzie, gdy kreska kreska życie rodzinne Dawid postanowi poukłada sobie z inną kobiet. To znana polska aktorka.
Dawid Podsiadło chodzi z Zofii Wichbacz z miasta 44. Mam tylko tak informacji bez kreska żadnych medialnych dowodów, które moki odzilustrowa, ale jest nas to pewna, donosi nasz informator. Warto doda, kreska ostatnio piosenkarz dokona prawdziwej czystki na swoim profilu na Instagramie, z którego usunął wszystkie zamieszczone dotychczas zdjęcia. Aktualnie znajdują się tam jedynie zajawki teledysku do jego nowego singla.